Masz serduszko? Gdzie masz serduszko? O, tam masz. No, pewnie, że tak. Jesteśmy na równinach. Rodzimy się na równinach. I na tych równinach utrzymują nas tutaj ten cały porządek, tutaj ten, ten świat, w którym jesteśmy, to jest właśnie równina. Jesteśmy na równinie i nawet nie dostrzegamy tej góry duchowej. Jest pewien moment, kiedy możemy dostrzec, ale to już za chwilę. I generalnie ja to mówię do tych, którzy może trochę już dostrzegają, bo te osoby, które tutaj e, krążą na równinach, a jest ich pewnie z osiemdziesiąt procent, tak szacuję, tak na oko, to, no to mają, no nie widzą za bardzo, bo są zbyt zajęci. No, no wiecie, z dzieckiem do szkoły trzeba pojechać do, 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 e, do pracy, zarabiać, coś tam i tak dalej, prawda? Mamy różne sprawy, żony, kochanki, no i nie mamy czasu, żeby się tutaj e, rozglądać tam gdzieś e, do, do góry jakiejś, prawda? A mówimy o pewnej subtelnej strukturze, bo ta góra jest przecież subtelną, jest metafora, a w istocie jest to subtelna e, konstrukcja ojca, ojca ojców nawet, można powiedzieć, bo to jest wszystko zbudowane z wyobraźni, z wyobraźni tego, tego, co nazywamy Bogiem. I on to buduje sobie od góry na dół i nas tam umieszcza, właściwie siebie w nas, żebyśmy my sobie tutaj, żeby sam sobie mógł tutaj eksperymentować. No i jak można pod tą górę się wspinać, jak ona jest taka subtelna? Właśnie do tego czwartki służą, słuchajcie, bo, bo wtedy możemy krok zrobić do góry, wejść na stopień miłości. Jak to się odbywa? Przynosimy ojcu prezenty. Prezenty się przynosi ojcu, prawda? Przynosisz, przynosisz mi prezenty, czy nie?
Nie.
To ja ci daję prezenty, a ty mi powinieneś przynosić prezenty. I właśnie to jest to takie zakłócenie trochę, bo dziecko powinno ojcu te laurki przynosić. Kiedyś jeszcze, jak my byliśmy w szkołach, jak mówię o takich starszych, to, to laurki robiliśmy, prawda? E, no ty to nie wiesz, bo jeszcze nie byłeś w tej szkole. W każdym razie e, dziecko ma ochotę pokazać coś, co zrobiło, żeby ojciec się cieszył. I my dokładnie tak samo robimy. A po co to chce, chcesz pokazać? Miłość, po co pokazujesz ojcu domek, który namalowałeś ostatnio?
Dawaj.
No.
Bo Jest ta, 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 taką, taką kredką się rozwie.
No kredką to zrobiłeś właśnie po to, żebym cię, żeby ojciec cię mógł kochać. Bo jak cię nie widzi, no to jak ma cię kochać? Dlatego ty starasz się mu pokazać siebie. Mówi, popatrz tato, zrobiłem to i tamto. O, super, a teraz zrób to. I ty znowu robisz coś tam. I ojciec ci wymyśla różne rzeczy, a ty mu pokazujesz i ty mówisz wtedy, zobacz, taki jestem. I my wszyscy dokładnie to samo robimy. I oczywiście ojca widzimy we wszystkich innych, bo to też są nasi ojcowie, tak? To dziecko, co tam jedzie na rowerku, to jest mój ojciec być może, nie? Duchowy oczywiście, tak? Bo ma tą duszę, która jest zintegrowana z duchem i, i on kiedyś być może będzie miał tą świadomość tej duszy, ale na razie jest malutkim dzieckiem, więc nie ma tej świadomości. Ale to nie jest istotne, bo istotne jest to, że my, służąc sobie nawzajem, dlatego to takie pomaganie jest ponoć dobre w tych kościołach różnych i tam takich organizacjach. W istocie chodzi o służenie sobie nawzajem. Jak służymy sobie nawzajem, to dzieje się właśnie coś takiego, że pojawia się przepływ między nami, przepływ miłości. A ta miłość to jest źródło, które spływa z tej góry. I ten ojciec ojców cały czas nas kocha i z siebie wypuszcza tą miłość. To jest ten Ganga, o, przedstawienie w Mahabalipuram w Indiach jest to taki, taki relief, tam jest stworzenie świata i właśnie, właśnie, nie wiem, chyba Shiva albo Vishnu, już nie pamiętam, który tam Bóg, czy Brahma, Brahma może. O, Brahma, bo to jest ojciec przecież. Yy, więc on tą wodę wypuszcza z siebie i wszystko się rodzi dzięki tej wodzie. I teraz jak my pozwalamy sobie na ten przepływ, żeby z góry, z ojca popłynęła ta miłość, to doświadczamy tego przepływu. Doświadczamy w, pe- w pełni, tak jak strumień w górach po prostu. Spada na nas ta woda, przelewa się przez nas i ta woda to jest właśnie ta miłość, która płynie sobie i my dajemy kolejnej istocie i kolejnej i kolejnej i mamy ten ruch z góry, aż do równin. Aż do równin. A w równinach, tu naokoło, ta woda już nie płynie tak intensywnie. Czasami musimy ją popchnąć. I ludzie to popychają. I na tych równinach popychają tą wodę, tą energię. W, w no, naszym codziennym życiu popychają to najczęściej pieniędzmi. Pieniędzmi. Dokładają tą energię, drukują, wymyślają, oszukują, przerzucają z jednego miejsca na drugie i tak dalej. Tworzą ruch, sztuczny ruch. Symulują, tak naprawdę symulują Ten jeden wielki organizm, czyli że ta energia powinna płynąć z góry, z, z tego Boga, z tego Ojca Ojców i ona wpływa przez nas i odżywia nas, napełnia grala. Tak jak tam na obrazkach, gdzie, o, na, na weselach czasami jest ten numer, jak się ten szampana leje od góry na, na górny kieliszek i on rozlewa do kolejnych, kolejnych, kolejnych. I tak powinno to funkcjonować. Natomiast na równinach ludzie nie patrzą na to, skupieni na przepychanie tej wody. Owszem, tam pchają do tego oceanu, ale, ale po co? Ale po co? Czy nie lepiej by było właśnie tak? Siłą grawitacji. A co to jest grawitacja? To jest, nikt tego nie wie. Fizyka nie wie za bardzo, co to jest ta grawitacja. No, zasady niby jakieś są, ale nie wiadomo. Bo to jest właśnie ten ruch miłości. Ta grawitacja to jest przyciąganie jednego ciała do drugiego. To jest ta, to jest to działanie. I również ta energia, która przepływa, ona właśnie z góry na dół płynie. Tak jak woda się leje, z góry na dół się płynie ta woda i my tutaj doświadczamy tego. Dobrze mówię, synku?
No.
No i potwierdzenie jest, mój syn powiedział, że tak ma być i koniec. No, cześć, pa.
Pa.